Human Fall Flat to gra wydana w 2016 roku przez No Break Games. Zdobyła popularność dzięki specyficznemu humorowi opartego na fizyce, a szczególnie ogromnej dowolności pokonywania przeszkód w trybie multiplayer, gdzie gracze wspólnie mierzą się z różnorodnymi wyzwaniami. Specjalnie dla tej recenzji spędziliśmy kilkanaście godzin w grze, testując różne scenariusze, żeby podzielić się najlepszymi momentami i naszą opinią. Jeśli szukasz zabawy w luźnej atmosferze, gdzie wszystko może się wydarzyć, to ta gra jest dla Ciebie. W Human Fall Flat wcielamy się w zabawną, bezwładną postać, którą musimy przeprowadzić przez serię coraz trudniejszych poziomów. Każda mapa oferuje zupełnie nowe wyzwania, od podstawowych zadań, jak wciskanie przycisków i naukę skakania, po bardziej zaawansowane elementy parkura oraz układy obwodów i nawet zagadki logiczne. Te bardziej zaawansowane wymagają transportu przedmiotów i łączenia ich we właściwy sposób, we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Dzięki temu poziom trudności progresywnie wzrasta. W trybie multiplayer dochodzi dodatkowy poziom zabawy, bo gracze mogą wspólnie pokonywać poziomy, co umożliwia kreatywne podejście do przeszkód i zabawne interakcje. Największą zaletą jest bez wątpienia rozgrywka wieloosobowa, która wprowadza mnóstwo śmiesznych momentów. Przykłady? Upadki, przepychanki i wspólne próby podnoszenia przedmiotów, które tworzą nieprzewidywalne sytuacje. Fizyka w grze jest przemyślana, absurdalna, ale na swój sposób realistyczna. Czasem jeden gracz może samodzielnie podnieść cięższy obiekt, co wygląda komicznie, a czasem tylko wspólnymi siłami można podnieść coś naprawdę dużego. Dodatkowo mapy są tak zaprojektowane, że można przechodzić je na różne sposoby. Tutaj twórcy chyba specjalnie dali graczom swobodę w łamaniu schematu. Czasem pojawia się lekkie zniechęcenie na bardziej skomplikowanych poziomach, które wymagają wielu prób i dobrej koordynacji. Granie na rozładowanej myszce bez podkładki może być wyjątkowo frustrujące. Niektóre poziomy bywają zagmatwane i mogą zająć więcej czasu, ale na szczęście twórcy również to przewidzieli i w grze są podpowiedzi, które w przypadku dłuższego zastoju na mapie ukazują się graczowi. Przechodzenie tych samych poziomów po raz kolejny może być szybsze dzięki nabytemu doświadczeniu, ale nowe osoby mogą mieć trudności. Jeśli chodzi o błędy, spotkaliśmy tylko jeden i nie wpłynął on w żaden sposób negatywnie na rozgrywkę. Co do ceny, Human Fall Flat jest stosunkowo przystępną grą cenowo, a często można znaleźć ją na promocji. Gra regularnie otrzymuje darmowe aktualizacje z nowymi mapami, takimi jak Podwodny Świat czy Muzeum, co zwiększa wartość za pieniądze, które zainwestujemy. Zanim przejdziemy do podsumowania, zachęcam gorąco do oceny filmu, zostawienia komentarza oraz subskrypcji kanału, aby wesprzeć nasz rozwój i nie przegapić kolejnych filmów. Podsumowując, Human Fall Flat to świetna gra dla każdego, kto lubi zabawę i nieprzewidywalność, zwłaszcza z przyjaciółmi. Dzięki humorystycznej fizyce i różnorodnym mapom jest to gra, która sprawia, że każda sesja jest niepowtarzalna. Jeśli szukasz czegoś, co rozśmieszy ciebie i znajomych, to ta gra jest strzałem w dziesiątkę.
O nie, spadnę. To jest bardzo niepłynna jazda.
Się rzucili.
Super, lód się skończył, możecie pójść po następny.
Przytrzymam.
O.
O, jak romantycznie.